Co łączy Krzan i Kammela? Wiemy już oficjalnie. W niedzielę w samo południe światło dzienne ujrzała informacja, która od miesięcy krążyła po plotkarskich zakamarkach telewizji. Widzowie natychmiast zaczęli zastanawiać się, co naprawdę kryje się za uśmiechami znanych prezenterów. Nieoczywiste kulisy kariery Izabelli Krzan. Izabella Krzan to nazwisko, które od lat pojawia się na pierwszych stronach gazet i w czołówkach telewizyjnych programów. Zwyciężczyni konkursu Miss Polonia w 2016 roku, od razu po wygranej wkroczyła w świat telewizji z impetem, którego nie powstydziłby się niejeden doświadczony prezenter. Początkowo prowadziła programy o charakterze rozrywkowym, jak Koło Fortuny, szybko jednak znalazła swoje miejsce w bardziej wymagających formatach, w tym Czar Par i wreszcie w Pytaniu na śniadanie. Jej droga zawodowa była pełna zaskakujących zwrotów, czasem wydawało się, że kariera rozwija się jak po sznurku, innym razem, że wcale nie jest tak prosto. Nie brakowało w tym wszystkim momentów, które sprawiały, że fani zastanawiali się, co naprawdę dzieje się poza kamerą. Krzan zawsze wydawała się osobą pełną energii, ale też dyskretną w sprawach prywatnych, co tylko dodawało jej aurę tajemniczości. Na Instagramie i w mediach społecznościowych konsekwentnie budowała wizerunek profesjonalnej prowadzącej, a każdy wywiad, w którym pojawiała się, podgrzewał ciekawość widzów. Jej fani wielokrotnie zastanawiali się, kto stoi obok niej w tle, niekoniecznie na scenie, ale w tych chwilach, kiedy kamera nie nagrywa. Krzan potrafiła balansować między pełną energii prezenterką a kimś, kto w życiu prywatnym wybiera starannie towarzystwo i sytuacje, w których pojawia się publicznie. To właśnie ten element tajemnicy, kogo naprawdę można spotkać u jej boku, kto jest częścią jej życia poza światłem reflektorów, od miesięcy budził zainteresowanie i spekulacje, które teraz, w obliczu nowych wydarzeń, nabierają nowego wymiaru. Kammel i jego wpływ na kulisy telewizji. Tomasz Kammel to postać, której nikomu przedstawiać nie trzeba. W branży medialnej obecny od kilkunastu lat, prowadził dziesiątki programów, od talent show po poranne pasmo telewizyjne.
Zawsze kojarzony z profesjonalizmem i opanowaniem, potrafił w jednej chwili żonglować programem na żywo, rozmową z gościem i spontanicznym komentarzem do bieżących wydarzeń. Jego droga w mediach to historia człowieka, który nigdy nie bał się podejmować ryzyka, choćby oznaczało to konieczność zmiany stacji czy programu. Kammel słynie z tego, że potrafi w jednej chwili zmienić charakter prowadzonego formatu, z lekkiego rozrywkowego na poważny i analityczny, bez utraty własnego stylu. Nie jest osobą, która chowa się w cieniu, a każdy projekt, w który się angażuje, nosi jego niepowtarzalny znak rozpoznawczy. Choć na ekranie zawsze wydaje się pewny siebie, w tle często dochodziło do sytuacji, które wymagały dużego taktu i delikatności. Spotkania zawodowe, rozmowy w kuluarach, wybory współpracowników, wszystko to tworzyło sieć zależności, które nie zawsze były jawne. Fani długo zastanawiali się, kto tak naprawdę znajduje się w centrum jego uwagi, gdy kamery nie rejestrują każdego gestu. To właśnie te niedopowiedzenia, kto i w jakich okolicznościach jest blisko Tomasza, stają się dzisiaj kluczem do zrozumienia całej historii. Krzan i Kammel, więź, która zaskakuje i przyciąga uwagę. W niedzielę w samo południe w mediach społecznościowych pojawiło się wspólne zdjęcie Izabelli Krzan i Tomasza Kammela. Fotografia natychmiast przyciągnęła uwagę fanów i komentatorów, nie tylko ze względu na ich uśmiechy i charakterystyczną chemię przed kamerą, ale również dlatego, że od miesięcy krążyły spekulacje na temat tego, jak naprawdę wygląda ich relacja poza studiem telewizyjnym. Wielu obserwatorów zastanawiało się, czy ktoś z ich otoczenia w końcu wyjaśni, co łączy tych dwoje, i czy informacja, która do tej pory pozostawała półszeptem, ujrzy wreszcie światło dzienne. Jednak wbrew niektórym plotkom, które błyskawicznie zaczęły pojawiać się w sieci, nie chodzi tu o romantyczny związek. To, co widać na zdjęciu i w podpisie, to potwierdzenie długotrwałej przyjaźni i silnej więzi zawodowej, którą Krzan i Kammel budowali przez lata wspólnej pracy.
Współpraca w Pytaniu na śniadanie nie była zwykłym prowadzeniem programu, oboje wnieśli do studia coś, czego nie da się powtórzyć, tworząc atmosferę współpracy opartej na wzajemnym zaufaniu i zrozumieniu. Podpis pod zdjęciem jasno komunikował. Są ludzie, którzy wierzą, że jeśli kogoś wyrzucą z telewizji, wyrzucą go też z życia. To w sumie wzruszająco naiwne. Spotkanie z Izą zawsze miło przypomina mi, że talent, pracowitość i sympatia widzów nie kończą się wraz z decyzją dyrektora. Kończą się co najwyżej iluzje władzy. Czasem ktoś myśli, że robi czystkę. A w praktyce robi casting konkurencji. My wyszliśmy na swoje. Telewizja publiczna, cóż. Historia to rozliczy. Jak zwykle. Krzan i Kammel chcieli pokazać, że mimo rozłąki zawodowej i licznych zmian w branży telewizyjnej, ich więź przetrwała wszystkie perturbacje i pozostała nienaruszona.